Plenerowa ekspozycja tuż przy klubie studenckim Odnowa na Bielanach przybliża działania wielkiego ruchu społecznego oporu przeciwko komunizmowi. Pomarańczowa Alternatywa działała na terenie całego kraju, w tym w Toruniu.
Piekary, to tam na pierwszym jakimś bocznym, po prawej stronie, na tym murze, w odległości, nie wiem, metra, półtora, był namalowany krasnoludek. Na filarze, jak się jedzie w stronę rzeźni, przy moście kolejowym był malowany, ale to tam na pewno już zniknął.
Fydrycha, jego wystawę i filmy ściągnęła do Torunia Olga Marcinkiewicz z biura Toruń 2016.
Żeby pokazać pomarańczową alternatywę i w ogóle ten ruch i pokazać formy zaangażowania dla młodych. Druga, pokazujemy ludzi z Torunia i tak jak Major mówi, są dwie osoby z Torunia najważniejsze, czyli Kopernik i on. To oczywiście żart. I trzecia rzecz, dzisiaj też Major o tym mówił, rozluźnienia, troszeczkę rozluźnienia, stąd ta moja czapeczka. Ja wiem, że to jest bardzo poważny konkurs, ale trochę dystansu, humoru i optymizmu.
Wystawa jest jedną z imprez towarzyszących 10. edycji majowego boomu poetyckiego przygotowanego przez Odnowę.
Mamy ogólnie takie hasło The Best of Buum. Prezentujemy najlepsze wiersze z dziesięciolecia oraz tych poetów i prozaików, którzy przez te 10 lat najczęściej u nas gościli i zrobili najlepsze wrażenie. Oczywiście mamy cały szereg imprez jakby około poetyckich, bo to jest festiwal interdyscyplinarny, czyli są pokazy filmowe, są wystawy.
Twórca Pomarańczowej Alternatywy, torunianin, wspominał początki swojej działalności w naszym mieście.
Osoba, która mnie niejako spowodowała moje duże zainteresowanie społeczne i że ja w młodości byłem też anarchistą, ale chcę powiedzieć, to był ojciec Tadeusz Rydzyk, wtedy świeżo upieczony ksiądz. Ja nigdy nie ukrywam tego, bo nawet w mojej książce Żywoty mężów pomarańczowych ten doniosły fakt jest podany, także ja cały czas mówię o bardzo ważnych dla mnie biograficznych wydarzeniach.
Majowy Buum poetycki w Odnowie potrwa do czwartku. Wystawę można oglądać do 17 maja.